Porucznik Witold Maj, lat dwadzieścia pięć, absolwent Wyższej Oficerskiej Szkoły Wojsk Łączności w Zegrzu. Od roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego należy do P Z P R. Jest członkiem Komitetu Partyjnego jednostki, w której służy. Jako dowódca pododdziału łączności wojsk lotniczych osiąga bardzo dobre wyniki w szkoleniu swoich podopiecznych. W ciągu czteroletniej służby porucznik Maj zdobył ponad dwadzieścia wyróżnień. Został umieszczony również w rozkazie dowódcy wojsk lotniczych jako przodujący kierownik grupy szkolenia politycznego. Sporo też czasu poświęca porucznik Maj na pracę społeczną. Znany jest ze swego talentu organizowania imprez sportowych i kulturalnych. Rozliczne zajęcia nie przeszkadzają mu w pogłębianiu wiedzy wojskowej i ogólnej. Jest to bowiem jeden z czynników, który charakteryzuje współczesnego dowódcę.
Nawigator Marian Hajduk z Polskich Linii Lotniczych LOT jest delegatem na siódmy zjazd Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. Jakie postulaty zgłosicie na siódmym zjeździe partii?
Reprezentuję poza polskimi liniami lotniczymi lotnictwo cywilne. W tym pięcioleciu nasze wyniki świadczą o tym, że opłaca się rozwijać linie zagraniczne. Potroiliśmy wpływy w tym pięcioleciu, a zatem wzrosły i trzykrotnie zyski. Rozszerzyliśmy nasz kilometraż lotniczy po świecie. Jeśli w pierwszym roku pięciolatki mieliśmy trzydzieści osiem tysięcy kilometrów linii lotniczych, to na ten rok zamkniemy sumą siedemdziesiąt siedem tysięcy kilometrów. Chcę ogólnie powiedzieć, że to wszystko, co powiedziałem, chcielibyśmy podwoić. Wyobrażam sobie, że pracując w jakichś komisjach na zjeździe, będę próbował nasze sprawy dalszego rozwoju wmontować w uchwałę zjazdu, oby była podstawą do jej wykonania i również zabrać głos, mówiąc o naszych perspektywach dalszego rozwoju. Uważam, że rozwój lotnictwa